No witam. Z tej strony PandXP i dzisiaj robimy inną serię Minecrafta. To nowa seria przygody lisa. O, ktoś powiedział, żebym tak robił i faktycznie to mi się przydaje. To jest bardzo fajne. Nie doceniałem tego, ale już widzę, że to jest fajne. A więc tak, w dzisiejszym odcinku będę starał się... No, dzisiaj w poprzednim zrobiłem domek, zrobiłem jaskinię, ale w dzisiejszym tym chyba zdecydowałem się na domek. Tylko potrzebuję bardzo dużo drewna. Przepraszam, jeśli słyszycie dźwięki w tle, to bardzo przepraszam za nie. Po prostu mam też paru braci, a reszta jest w domu, ja jestem na zdalnym. Skończyłem parę godzin temu lekcję. Został mi mały braciszek. O, nie mogę. Ej. Dobra, widzę, tam coś świeci się. Okej. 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 A więc tak, wiem, co muszę zrobić teraz. Przepraszam jeszcze, jaki widz tam powiedział mi, że mam lepiej było, jakbym na klasyczny. W następnym odcinku, jak chcesz, mogę ci pokazać, jak wziąć na klasyczny. Ja na razie po prostu nie wziąłem, bo nie chciałem. Pyk, pyk. No i chyba to tyle. Odbieram siekierkę i robimy.
Okej, pyk. Pyk. Akurat to mi się przyda, bo ja nie lubię grać w Minecrafta bez torch, a torcze są mi potrzebne, bo ja nie lubię ciemności w Minecraft. Jeszcze, że mi potwór wyleci, to wiecie. Uj, ała, trochę porwałam, ale to nic. Teraz mam jakiegoś innego stone'a, ale okej. Tum, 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 tum. O, no. Ale ja też mam naprawdę do was wielką, ale to oj. Mam wielką prośbę do was, widzowie. Jeśli widzicie ten film, albo nie wiem, no, jeśli widzisz ten film, widzu, albo wy widzicie, albo widzko, to proszę, udostępnij ludziom, proszę, bo ja chcę mieć lepsze takie jakby, że powiem, zasięgi i rozgadałem się, żeby chcę tak wyjść i żeby było jak w TikToku, żebym był u ciebie w DC. Okej, uwielbiam, uwielbiam. Czemu się ciągle co chwilę te drzwi... Oj, sorry. Po prostu co chwilę jakieś drzwi się otwierają. No kurde i zamykają. Za chwilę przyjdę. Dobra, to przez wiatr, bez kitu. Jak podeszłem, to nie dmuchało, ale nagle pewnie za chwilę. No, odeszłem i za chwilę będzie.
Proszę, jeszcze nie, nie ma już. Jest, dobra, jednak jest. Uuu, i kopalnię znalazłem. I co? Jej. Dobra, wiecie co? To jest odpowiedni moment, żeby zrobić pochodnie. Bo się cykam, widzowie. Jestem bojuch. Tak, bojuch jestem. Tam parę o. Teraz jedną. I tak, teraz... O. Albo dobra, co się będziemy ten... Mam 16 pochodni. Dobra, to jednak nie chcę być. Może co, widzowie? Ja bym sobie trochę budulców nazbierał. O kurde, dobra, schodzę na dół tam. Nie! Kurde! Ja! Dobra, widzowie, więc chcę powiedzieć, że zginąłem z dobrymi itemami. Jestem wkurzony. Bo mi też tego trochę Minecrafta laczy. No jeszcze super, jeszcze odcinek musisz, Patryk, kończyć. No rewelacja. Jest. Dobrze. Co to było? O, dobra. O, dobra. Przeżyłem. Dobra, widzowie. Pyk. Tylko teraz, Patryk, postaraj się nie zginąć, bo zginiesz, to będziesz ciamajdą. Dobra. Co za pa... Jest. Uff. Mam tego więcej.
Tak szczerze nie wiem, po co biorę złoto, ale jak złoto, to złoto biorę. A, jestem debilem, zapomniałem. Ale następne żelazo jest. Następne żelazo jest. No normalnie. Teraz muszę wrócić tam, skąd spadłem z grem i... Dobra, przerzucimy to na później. Jeszcze mogę tak z 5 minutek ponagrywać. Ale chyba zdążę. Kurde. Ajajaj, dobra. Nie będę tam szedł, nie ryzykuję. Choć ryzyko to moje drugie imię, to nie będę ryzykował najlepiej. Pyk, pyk. Udało mi się. Widzicie, macie zdolnego youtubera. Wiem, Tobiasz Gaming Dream są lepsi ode mnie. Nie musicie mi mówić. Ja, że jeśli mówicie. Dobra. Ostatnie moje drewno, które miało być na dom. Smutek. O, ale zostało mi jeszcze 18, to nic. No kurde! Pani Klipes.
Nie, dobra, spadać. Nie no, kurde, nie. Padam. Proszę. Jedzonko. Nie, creeper. Creepery tu są. I zombiaki. Po mnie już. Proszę. Żarełko niech tu będzie. No nie, no proszę. Nie. Fuck! Walę to. Nara. Zostawcie suba, błagam.